Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w grze Planet Evolution. I dzisiaj stworzymy swój nowy układ słoneczny. Dajemy Create Solar System. Coś się zacięło. Nie. Najpierw trzeba zrobić akurat słońce. Dajemy mu więcej masy, bo masa mu jest potrzebna, żeby rosnąć. Oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, bo może się pojawi więcej odcinków z tej gry. Ale na razie nie wiem. GP 151. A ja więcej daję jeszcze tego, bo gwiazda to musi być duża gwiazda. Na razie chyba tyle wystarczy, ale wodę jeszcze wolę jeszcze dodać trochę. Dobra. 16 tysięcy, 17. Niech jeszcze to wleci i będziemy mogli stworzyć gwiazdę. Mamy gwiazdę. Dobra, dajemy Create Solar System. Mamy słońce pierwsze. Teraz tworzymy planetę. Wykorzystaliśmy 50 JP. I mamy planetę Collect. Enter Solar System. Nowa orbita. Planeta tak blisko nie może krążyć. Ale nie, one się nie będą tak. One się wtedy mogą tak zderzyć. O, gdzieś tak może być idealna planeta. Dobra, enter. I teraz możemy ją powiększyć. Ma masę już 2 milionów. 4, 5.
60. Jak będziemy mieli 8. Jak widzicie, to teraz mamy tutaj gwiazdę neutronową i tą planetę krążącą. I akurat teraz może damy ją tak? No, gdzieś tak. Krąży wokół pulsara. To było to. I teraz dodajemy drugą. A, został na teraz jeden GPIK, bo użyłem 100 na zrobienie gazowej. No świetnie. <clears throat> Ale nieważne, mamy nową planetę. Dodajemy nową orbitę, 15 APAP. Nie APAP, tylko tych AP. Dobra, mamy już dwie planety. No więc na dzisiaj to by było już tyle.